Hej siemaneczko, ja jestem Abra i dzisiaj stworzymy sobie mega grubą kartonową ścianę i przetestujemy ją przy pomocy różnych narzędzi. Jak sami widzicie, mamy przygotowanych naprawdę całkiem sporo kartonów, słuchajcie, między innymi takie olbrzymie. Gościu, przecież jak my z tego zrobimy ścianę, to ja mam wrażenie, że to będzie mur nie do rozwalenia, jak jakiś obsydian w Minecrafcie. Myślę, że bez żadnego problemu, jeżeli byśmy się postarali, to bylibyśmy w stanie zrobić około 100 warstw kartonu na tym drążku. Tak, właśnie na tym drążku. A oczywiście potem, kiedy już stworzymy tę ścianę, to będziemy musieli przetestować, czy ona faktycznie jest odporna, ale no nie ma tak łatwo, że gościu, my weźmiemy piłę i tyle. Jak sami widzicie, mamy tutaj kilkadziesiąt różnych przedmiotów czy narzędzi, które mogłyby pomóc nam rozwalić tę ścianę, ale tak szczerze, taką belką drewnianą czy grabiami to może być ciężko, ale to jeszcze mały pikuś. Gościu, powiedz mi, jak ty byś chciał, abym ja rozwalił kartonową ścianę i to jeszcze 100 warstw kartonu przy pomocy takiej szczoteczki, długopisu czy piłki? Piłki do nogi. Gościu, jak? Piesek to na pewno dzisiaj bardzo chciałby nam pomóc, ale niestety nie ma takiej możliwości. No spójrzcie na to, tu jest naprawdę dużo ostrych przedmiotów. Ona jeszcze mogłaby sobie zrobić przypał, więc sorry pies. Nie, naprawdę, dzisiaj sorry, ale nie tym razem. Ogólnie przedmioty będę losować. Będziemy, słuchajcie, losować je z trzech kategorii. Jedna kategoria to są itemy totalnie bezsensowne, jak właśnie, słuchajcie, to. Nie, serio, jakby to, albo szczotka. No, ja nie wiem. Następną kategorią są rzeczy naprawdę przydatne. No powiedzmy sobie szczerze, palnik bez najmniejszego problemu spaliłby karton. No nawet młotek, jakby się wbił w taki karton, byłbyś w stanie go rozwalić. No nie wspominając o jednej pile, czy drugiej pile, albo no o czymś takim. No to by karton też bez najmniejszego problemu rozwaliło. Ale mamy jeszcze jedną kategorię taką pośrednią, czyli właśnie takie rzeczy, że no niby spoko, no niby weźmiesz to, no niby rozwalisz tę ścianę, ale troszeczkę będziesz musiał się napracować. No albo to, <laughs> to jest mega mocne akurat. <laughs> Ej, no to tym rozwalisz ścianę, ale zajmie ci to z 5 godzin. Zbudujemy ścianę z kartonu i wtedy wam wytłumaczę, jak będę losował te przedmioty. No trzymajcie kciuki, żebym trafił na jakąś siekierę czy palnik, a nie jakieś grabie. Okej, akcja jest tego typu, że słuchajcie, póki co z taśmy duct tape próbujemy zrobić taki stelaż dla kartonów. One są tutaj, słuchajcie, dość małe. No jak je rozłożysz, to może nie takie mega małe, ale chodzi o to, że one na szerokości nie będą tak szerokie jak drążek, więc jakoś trzeba je po prostu tutaj utrzymać. No taśmy oczywiście możemy wykorzystywać, no dlaczego by nie? No słuchajcie, jak robiliśmy ścianę z folii stretch, też używaliśmy taśmy i było w porządku. A na sam koniec spróbujemy to przykryć właśnie tymi naprawdę już solidnej wielkości kartonami, tymi naprawdę dużymi, tylko właśnie w taki sposób, żeby jakby te małe kartony nie opierały się o ten duży, tylko żeby to była jedna solidna całość, co ma milion warstw.
Ogólnie, moi drodzy, zmieniliśmy troszeczkę koncepcję. Daliśmy tutaj folię stretch, żeby w ogóle ten karton miał się o co trzymać. A teraz spróbujemy z 5 kartonów, czyli z 10 warstw, no bo wiadomo, że to są po dwie warstwy na jeden karton, robić takie panele, no nie? Tak jak klocki Lego. I potem te klocki Lego będziemy wpychać tu, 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 tu. No i tak jak sami widzicie, 10 warstw jest w jednym takim panelu, a my tych kartonów mamy tutaj znacznie więcej, więc wydaje mi się, że no tutaj tych warstw naprawdę pod 100 będzie może, no może ze 100. Muszę przyznać, że już w tym momencie, słuchajcie, tych kartonów jest tutaj naprawdę dużo. Gdyby chcieć to rozwalić, to już mogłoby zająć trochę czasu. Oczywiście wszystko kleimy właśnie, czy to taśmą tutaj klejącą, czy tym stretchem, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Tylko że w to wszystko trzeba będzie jeszcze powlepiać, wiecie, tutaj karton, tutaj karton, tutaj karton, żeby tych warstw naprawdę było dużo, ale spokojnie. Tutaj tych kartonów mamy znacznie więcej, więc spokojna głowa. Dobra, słuchajcie, tak się prezentuje nasza ściana. Nie jest jeszcze skończona, bo tak jak mówiłem, taki na przykład wielki kartonowy panel, który ma dobrych kilka warstw, jeszcze wrzucimy sobie właśnie na tą ścianę, ale muszę przyznać, że jest ona naprawdę mega kozacko zrobiona. Dodaliśmy to jeszcze specjalnie przezroczystej taśmy, ale słuchajcie, spójrzcie na to, no powiedzcie mi, że tutaj nie ma miliarda warstw. No tutaj widać, że tego kartonu włożyliśmy tak dużo, jeszcze od tej strony tutaj to wystaje, no naprawdę jest mocny efekt. Nie, serio, to jest... Ja nie wiem, czy to jest do rozwalenia. Robiliśmy ścianę, czy to, słuchajcie, ze stretcha, czy z taśmy właśnie takiej duct tape, ale one były do rozwalenia. Natomiast to, no nie wiem. Naprawdę nie wiem, czy się drążek prędzej nie urwie, ale sprawdzimy. Tak jak mówiłem, na samą górę jeszcze damy takiego grubego kloca. Słuchajcie, sam jeden ten karton, przez to, że jest i na tej połówce, i na tej połówce, to daje nam, słuchajcie, 8 dodatkowych warstw kartonu. Kumacie, jeden karton daje 8 warstw. No, to będzie naprawdę mocne. Tylko oczywiście to wszystko musimy skleić, słuchajcie, taśmą, no, przezroczystą, tak? Tym razem akurat przezroczystą, no bo inaczej to by się nie trzymało. No niby ściana z kartonu, ale jakoś trzeba ją zbudować, nie? W takim razie teraz, słuchajcie, trzeba będzie zrobić losowanie. Brat tutaj pomiesza wszystkie te, słuchajcie, przedmioty, a ja po prostu się odwrócę, nie widząc, jaka tu jest kolejność i powiem, nie wiem, pierwszy od lewej, szósty od prawej i tak dalej. I wybiorę po jednej rzeczy z każdej kategorii, czyli wiecie, kategorii słabej, tej średnio użytecznej i tej użytecznej, a potem drugi raz, czyli łącznie będę miał 6 przedmiotów. Dwa słabe, dwa średnie i dwa, no takie już porządne. Moi drodzy, lecimy dalej. Ja tylko szybko przypomnę o subskrypcji tego kanału. Teraz regularnie są tutaj filmy, więc czerwony guzik klikaj, dzwonek zaznaczaj i możesz wpaść na nasze Instagramy, będzie na pewno bardzo spoko. A jakbyś chciał bluzę z www.abra.ety, to oczywiście masz link w opisie. Do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem i z wiadomością od Aberki, więc zapraszanko.
Okej, słuchajcie, w tym momencie za mną są jakieś przedmioty. Nie wiem właśnie jakby jak są ulokowane, ale wiem, że z pierwszej kategorii, czyli tej słabej, mamy 8 przedmiotów, potem mamy 9, potem mamy chyba 6, więc ja wybieram tak, z pierwszej kategorii drugie od tej strony. Drugie od tej strony. Nie wiem, co to jest. Oby to było coś dobrego.
Tada!
Piłka? <laughs> Jak ja piłką mam rozwalić kartonową ścianę? Przecież to nie ma żadnego sensu. Ale dobra, niech będzie. To teraz biorę czwarte od tej strony.
Tada!
Co ma? O! Ej, akurat co by nie powiedzieć, słuchajcie, to jest narzędzie, którym przynajmniej będę w stanie cokolwiek zrobić kartonowi. No, może nie jest największe, może słuchajcie, towar z kartonu to sobie raczej poradzi, bo pewnie jest grubszy od tego, ale słuchajcie, przynajmniej jest to lepsze niż piłka, więc w takim razie wybieram z tej ostatniej kategorii, czyli takich średnich, trzecie, tak, trzecie od tej strony, trzecie od tej strony. Co mamy? What? Ej, przecież ja tym w życiu nie rozwalę kartonowej ściany. To jest... Nie, to jest niemożliwe, żebym tym rozwalił. Chyba żebym robił tak. O, w ten sposób to jeszcze jak cię proszę, ale żeby to przeciąć, nie ma żadnej szansy. Dobra, sprawa wygląda tak, słuchajcie, teraz wylosowałem trzy rzeczy, które dobrze wiemy, że no nie pomogą mi za bardzo, ale możemy spróbować. Zacznijmy od piłki, no bo proszę was, no jakby, co ma dać piłka? Ej, nie, ale tak serio, co ma dać piłka? No chyba, żeby kopnąć, ale to nie za dużo zrobiło, tak szczerze. No ale dobra, próbujmy w takim razie jeszcze raz. Bez szans w ogóle, ale tak totalnie bez szans. Patrzcie, piłka, jedyne co robi, to się odbija od tego. No kurde, jak ja losuję takie rzeczy, to ja nie mam szans tego rozwalić. Okej, ale spójrzcie na to. Mamy, słuchajcie, nóż, który już... No ty, jakby się uprzeć, nie... Ej, nie przejdzie. <laughs> To patrzcie, to się jakby Ej, naprawdę, to... Ej, ja prędzej złamię nóż, niż to przejdzie. Tak serio. Ja się już tak giga za... Kurde! Nie ma szans! Dobra, możemy spróbować tak czy inaczej, słuchajcie, jakoś wykroić tutaj w tym dziurę, no nie? Warstwę po warstwie, ale spójrzcie sami. Nie, to w ogóle jest... Czy to w ogóle przychodzi na wylot? Oczywiście, że nie. No spójrzcie na to, jak tu nawet noża nie ma. Przecież też nie w ogóle... Totalnie bez szans. Dobra, możemy, patrzcie, o. Pozbyliśmy się jednej warstwy. Jednej warstwy, kumacie to? Jednej warstwy. To jest niemożliwe. Nie, nie, słuchajcie, nóż. Ja myślałem, że nóż jest naprawdę z tej kategorii przydatnych itemów. Nie, no spójrzcie na to. Zero. Zero. Nic się nie dzieje. Dosłownie nic się nie dzieje. Nie, to jest jakaś tragedia. Dobra, bierzemy jeszcze ten sekator. Ale słuchajcie, spójrzcie na to. To jest dość duże, więc wydaje mi się, że bez najmniejszego problemu zrobimy tutaj więcej krzywdy. Można to wbić. Samo wbijanie już jest solidniejsze, nie? Jakby niż w tamtym wypadku noża. Patrzcie to. Da się to rozwalić, ale to można przecież ciąć, no nie? Możesz złapać dużo warstw naraz i teraz to, o, widzicie, wyrwać. Ty, to już działa. To już jak się proszę, patrz na to. Nie, to już jest moc. Tylko że jakoś nie widzę w ogóle końca. Nie, to w ogóle... Ja się przebiłem przez jakieś 10 warstw. To widać, że tutaj jest jakieś 10 warstw, ale ja nie widzę tutaj końca, nie? Nawet jak to wybieram stąd, to o, patrz teraz. Jak tak kręcę, No to już... O, ty nie, no dobra, dziura jest solidna, ale to naprawdę, to nóż się do tego nie umywa, nie? To jest mocne, to mi się w takim razie podoba, ale dalej, dalej bez rezultatu, nie? Chyba że jakbym to ale tego nie ma jak złapać, żeby tam w środku to... Nie, to nie wiem, w ogóle ile ja tutaj tego zrobiłem? No pięść wejdzie, no tyle. Nie, to w ogóle trzeba losować kolejne rzeczy. Okej, słuchajcie, nie udało mi się przy pierwszej rundzie, więc zrobimy drugą rundę. Wszystkie rzeczy z wszystkich kategorii za mną są znowu wymieszane. Oczywiście już nie ma piłki, nie ma chociażby tego noża, więc słuchaj, z tej kategorii słabych rzeczy wezmę drugie od prawej, czyli drugie jakby od mojej prawej. Co? Ja mam tym rozwalić? Ej, ale w sumie, jakby nadziać tą ścianę w taki sposób, no to jest to na pewno lepsze niż szczoteczka do mycia zębów, która prawdopodobnie jeszcze tam leży. Dobra, to w takim razie w tej kategorii dobrych rzeczy pierwsza od tej strony. Po prostu pierwsza jak leci od tej. Uuu, siekiera, słuchajcie, siekiera Mareczek. Kto z was pamięta siekierę Mareczka, ten pisze w komentarzach, ale to już jest dobra rzecz, to już jest przynajmniej coś, co faktycznie może mi pomóc to rozwalić. No to w takim razie z ostatniej kategorii, z tamtej strony, od tamtej strony czwarta rzecz. Uwaga, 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 uwaga. Okej, no tak szczerze, to jest trochę jak młotek. Gdyby tym pouderzać w już rozwaloną ścianę, to być może by się udało. Ale tak czy inaczej, liczyłem na jakąś, nie wiem, piłę, albo liczyłem na choćby tą wkrętarkę. No, serio, wkrętarka mogłaby zrobić robotę. Ona sama kręci za ciebie i by zrobiła dziurę na pewno na wylot. A tak? No jest siekiera. Są plusy. Zacznijmy sobie od tego patyczka. On chyba służy do podtrzymywania roślin w ogrodzie, no nie? Żeby one nie upadały, ale ma tutaj całkiem ostre zakończenie. Znaczy, nie wiem, ostre to tak dużo trochę powiedziane, ale niech będzie. Jakby go tutaj spróbować wbić, no to by... Ej, no, dopóki się to nie złamie... Nie, to w ogóle jest bez szans, ale a gdyby go tutaj wbić? No właśnie, on ledwo co wchodzi, to właśnie widać, że on tak naprawdę ledwo... Aha. <laughs> No właśnie to dobry kijek, no właśnie, nie, to jest w ogóle jakiś dramat. Aha, jeszcze bardziej, nie, no to ma być. Ja mam czymś takim rozwalać ścianę, która, nie wiem, ma ze 100 warstw, no naprawdę. Ej, ale teraz to się zrobiło takie ostrzejsze i... Nie, dalej, dalej, to nic nie daje, nie, to jest w ogóle do wyrzucenia, to się nikomu do niczego nie przyda. Zanim wleci siekiera, to słuchajcie, spróbujemy jeszcze sobie użyć tego. To jest dość ciężkie, to jest takie naprawdę dość solidne, więc mam wrażenie, że to może dać radę. Ma tutaj końcówki takie ostre, można by to bez problemu wbić i można by tym robić właśnie kółeczka. Gdyby to zrobić tak i teraz ten... O! Dobra, jedną warstwę bez najmniejszego problemu rozwaliło, no nie? Tutaj, całe to. No to możemy spróbować jeszcze raz. Teraz znowu kółeczko. No ty, no i tak na upartego. Tak to nie, tak to w ogóle nie ma sensu, ale gdyby to faktycznie tak jakoś dźgać i tak kręcić w środku, nie? To ty, może by to coś dało. Zobaczmy, ile tego rozwaliliśmy, no. No tych warstw ze 20 rozwaliliśmy. Na pewno ze 20, ale końca nie widać, nie? Końca nie widać. Tutaj, gościu, nic się nie przebiło. To widać, że tu nic jeszcze nie było. No to co? No czas na siekierę, inaczej ta ściana nas pokona. Okej, siekierę na pewno doskonale znacie. No powiedzmy sobie szczerze, ona jest duża, ona jest dość ciężka, jest dość ostra, więc gdyby ją tylko upuścić w taki sposób, ona bez najmniejszego problemu się wbija, tak? Tylko pytanie, czy ona będzie w stanie przebić się przez to.
Bo kurczę, to jest naprawdę już głęboko, spójrzcie na to, to jest naprawdę mega głęboko wbite, no. To ostrze jednak ma tyle, czyli mamy, słuchajcie, jakieś 10 cm mniej więcej tej warstwy już rozwalone i można by to spróbować dźgać. Dobra, no spróbujmy. Kurczę, no. Nie, nie ma szans, ale można zrobić tak. Sobie ułatwić trochę, rozwalając tak. O, ale idzie, ty! Teraz to idzie fest. O kurde, dobra, nie, siekiera jest mocna. Siekiera, słuchajcie, już jest mocna, spójrzcie na to, no. Rozwala te warstwy, jak leci i... No dobra, dużo tego zostało jeszcze, ale chyba damy radę, chyba damy radę. No jest trudno, ale daję robotę, daję tutaj, patrzcie to, nie no naprawdę, tych warstw wywaliliśmy serio całkiem sporo, ale jeszcze dużo przed nami, chociaż widzę już stretcha, widzę już koniec, więc możemy próbować dalej. O, gościu. Ej, nie, jest trudno. Ale czy to się w ogóle przebiło na drugą stronę? Nie, serio, nie? Naprawdę jeszcze się nie przebiło? No okej, skoro zostały nam ostatnie warstwy, to jedziemy od góry. Pyk. Okej, dobra, taśma poszła. Stretch też idzie. Nie. Przeszło. Ej, udało się. Patrz to. Tutaj, pyk. Czy można to uznać za zaliczone? No powiem szczerze, że ta siekiera dała robotę, naprawdę, ale kurde gościu, to było nie do zniszczenia. Dosłownie nie do zniszczenia. Ja nie wierzę. Przecież my tą siekierą to dużo łatwiej rozwalaliśmy milion warstw stretcha czy milion warstw taśmy. Ja nie wierzyłem, że karton może być tak silny. Ja rozumiem, że sklejony, ale dalej to było dużo trudniejsze niż jakaś taśma. No powiem szczerze, wygląda to całkiem nieźle. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich zwariowanych challenge'y, to subskrybujcie kanał, klikajcie czerwony guziczek, oczywiście dzwonek, wpadajcie na nasze Instagramy i widzimy się następnym razem. Eleczko i pół!